The sun rays and on and on.
Hej, siemaneczko, z tej strony Kubikal, to następny odcinek na moim kanale, kolejny odcinek z kariery zawodnika, już 19. I w tym odcinku zrobimy sobie prawo jazdy, tak jak wspominałem w poprzednim filmie, że dzisiaj zrobimy sobie prawo jazdy, tak dotrzymuję słowa, zrobimy sobie te prawo jazdy tutaj w urzędzie na samochód osobowy. No i najprawdopodobniej dzisiaj właśnie sobie też samochód osobowy kupimy, bo słuchajcie, pojazdy, zobaczmy sobie, jakie mamy do wyboru samochody. Mamy różne marki generalnie. Tu też różne ceny są, no raczej nie mamy aż tak dużo pieniędzy, ale raczej no na przykład takie Audi, no takie Audi to fajnie by było kupić, albo może sobie dzisiaj na przykład jeszcze uzbieramy te pieniążki i sobie może nie dzisiaj jeszcze kupimy ten samochód, może w kolejnym odcinku, może za dwa odcinki, zobaczymy. Ale na początku przemyślałem sprawę z treningiem i nie będę symulować do ostatniego dnia wolnego i robić treningu, bo jest bardzo prawdopodobne, że po prostu nabawię się kontuzji, nie wystąpię w konkursie później. Będę robić od razu tutaj trening i zrobimy sobie ten trening od razu na początku, żeby zacząć tak narciarsko ten film, potem zrobimy sobie prawo jazdy, no i potem zrobimy sobie Pierrot chyba drugi w Pucharze Kontynentalnym, bo akurat teraz po Willingen mamy wolne, ostatnio było Willingen, jeszcze na powołanie możecie zobaczyć, o widzicie, Puchar Kontynentalny nie startuje, więc mamy wolne, możemy wrócić do Kubikolandii, zrobić prawo jazdy, no wszystko się pięknie złożyło. Mamy do zrobienia specjalny trening, bo jest tutaj wyzwania widzów, się udało zrobić 350 tysięcy wyświetleń pod serią i teraz jest aż pół miliona. No i na drugim kanale Kuba Wojtala 6000 subskrypcji na YouTubie, kolejny taki cel, bo 5000 już wbiliśmy razem wszyscy, tak, wy, dziękuję wam bardzo serdecznie za to. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego drugiego kanału, to zachęcam, wszystkie linki w opisie. No i właśnie do Twittera. Twitter jest też ważny, bo ostatnio stwierdziłem, że Twittera też sobie otworzę, w sensie miałem już otwartego, ale chcę tak jakoś ożywić to. Więc do Twittera również macie link w opisie, fajnie jakbyście zaobserwowali, no i na Instagramie, na Snapie możecie dodać, na Facebooku możecie również polubić, zaobserwować fanpage. No właśnie, mamy ten trening specjalny, tylko który trening teraz weźmiemy tutaj jest ten zwykły. Zobaczmy. Wezmę ten na dwie gwiazdki, pierwszy trening, przechodzimy na skocznię. Okej, ja poproszę belkę 12, aż 12, 7 w dół i mamy skoczyć 110 metrów. No warunki fatalne, belka bardzo niska, ciężki trening, ale może nie aż tak ciężki, jak się wydaje. Może tutaj akurat się wybije. Dobrze, no tak, zobaczcie, myślałem, że to cięższy trening, a tutaj 113 metrów, za pierwszym razem się udało. Teraz trening specjalny przed nami. A więc teraz trening specjalny Lahti HS 130, belka pierwsza, czyli z najniższej jaka jest możliwa, musimy skoczyć co najmniej punkt konstrukcyjny.
Zobaczmy, czy nam się to uda. Tak, ależ tutaj pofrunął mój skoczek. 121 metrów, fantastycznie, zaliczone wszystkie treningi na razie. Jest 16 grudnia, od razu zrobiliśmy sobie treningi po konkursach w Willingen, więc teraz przyszła pora na prawo jazdy. To, co jest najciekawsze w tym odcinku, mam wrażenie, to, co stanowi jakąś tam część życia społecznego, samochody, auta. Mamy już na motor, na motocykl prawo jazdy, ale teraz jednak samochód osobowy dostępny od 18 roku życia, także bierzemy. Tak, pięknie. I mamy informację, żeby przejść do świata. Dawno nie byliśmy w świecie, ale musimy przejść do świata. Zobaczymy, co w ogóle się tam zmieniło i mam też plan, że jak sobie już trochę tych pieniążków odłożę, nawet możemy wziąć kredyt, bo tutaj mamy kredyty, lokaty, kredyty, zobaczmy kredyty. Możemy sobie wziąć kredyt nawet, ale też oprocentowanie tutaj jest. Rata miesięczna, bożiu, jaka rata miesięczna. Może tutaj trzeba... Co, taka duża? Masakra. Ale dobra, przechodzimy do świata i widzimy się na prawojazdach. Zostaliśmy znowu przeniesieni na ten parking, bo to jest parking, to jest taki mały parking, gdzie zaczynaliśmy robić prawo jazdy na motor. Dzisiaj mamy prawo jazdy na samochód osobowy. Również mamy przejechać z punktu A do B. Na mapce mam zaznaczone, wy pewnie macie zasłoniętą moją twarzą tą mapkę, ale lepiej, żebyście widzieli moją twarz, no nieważne. Także mamy do przejechania, no niecałe 2 km. Dzisiaj raczej po mieście, mamy tam skręcić od razu w lewo, więc musimy się wbić na ten pas. O ten pas. O Jezu, ale ślisko, pada deszcz, niedobrze. No dobra, jakoś się wbiliśmy na ten pas. Ale dobra, nie jest źle, ruszamy, słuchajcie, ruszamy. Oj, bardzo ślisko, ten deszcz jest niesamowity. Masakra, w takiej pogodzie robić egzamin na prawo jazdy. Ale dobra, nie mamy w ogóle nie przekraczać 50 km na godzinę w mieście. Ja mam zmienić pas w ogóle tutaj, nie, dobra, jedziemy dalej, bo byłem na tym pasie. Tak, mam zmienić pas od razu. Tutaj, dobra, wepchniemy się tutaj, dobra. Ja was nie będę zanudzać wszystkim generalnie. Do przejechania mamy 1,5 kilometra prawie, więc tutaj najważniejsze momenty myślę, że pokażę wam. Co się dzieje w tym mieście? Co to było? Ja tu czekam sobie na czerwonym świetle, a ten mi Co jest grane? Co to było? Halo? Strasznie długo tutaj czerwone światło jest. Stoję tu od jakiejś tam chwili. Gościu we mnie wjechał, ja nie wiem, ale... Patrzcie, oni jadą, a ja mam czerwone światło. To jest jakieś niepoważne. Dobra, włączyło się zielone, jedziemy. 50 km nie wolno nam przekraczać, więc trzeba uważać. Motorem tam kilka razy, z tego co pamiętam... Oj, no właśnie, przekroczyłem lekko. A raczej się nic nie powinno stać. Powinienem wjechać chyba tutaj na ten pas, tak mi mapka podpowiada. No i jedziemy dalej, słuchajcie. Okej, teraz w sumie tutaj nie wiem, jak mam się zachować. Jest przejście dla pieszych. No właśnie, jak ja tu mam się zachować? To jest ciekawy przykład. Generalnie ja tu świateł nie mam, ale dobra, tu jest zielone światło. Pieszy nie idzie nigdzie. No dobra, skręciliśmy.
Mamy wjechać na ten pas. Kurde, aj 60 na godzinę było, niedobrze, niedobrze. Słuchajcie, plus jest tego taki, widzicie przede mną taksówkę właśnie, że jak sobie zrobimy prawo jazdy na samochód osobowy i na przykład nie wyjdzie nam w karierze skoczka narciarskiego, zawsze możemy zostać taksówkarzem. Jest dużo różnych możliwości. W ogóle te samochody za mną tak jakoś dziwnie tak, zobaczcie, co one robią. Ja sobie, zobacz, kto im dał prawo jazdy w ogóle? To jest jakieś, ja nie wiem, no. Jakieś oszustwo totalne. Masakra. No i znowu przekroczyłem 50 na godzinę. No cholera jasna. Dobra, 400 metrów ostatnie. Jest zielone światło. Jedź, panie, tam z przodu, jedź, bo mój samochód nie wydala już przez ten deszcz. No i kolejne czerwone światło. Jak pech to pech. Ale cieszę się, że w końcu te prawo jazdy na samochód robimy, bo no tym motorem okej, fajnie się jeździ motorem. No ale zawsze, zawsze samochodem w jakieś tam dłuższe podróże lepiej, no i bezpieczniej jest. No i czerwone światło kolejne, ale już tam widzę, gdzie mam dojechać, 58 metrów ostatnich, słuchajcie, więc najprawdopodobniej zaliczymy te prawo jazdy. Mam taką nadzieję, ale wiecie, tu się wszystko jeszcze może zdarzyć, więc trzymajcie kciuki przez ten moment, żeby się udało. Ostatnie światła, ostatnie skrzyżowanie przed mną. Nie wyjechałem na autostradę. Motocyklem było łatwiej, bo wyjechałem na autostradę. Tutaj w mieście było. No niestety to są losowe drogi. Ja tego nie wybieram. To się losowo wybiera. No i 50 na godzinę nie mogę przekraczać. No i jesteśmy generalnie. Tutaj mamy taki zaułek. Możemy sobie, nie wiem, zaparkować tutaj możemy? Nie wiem, na chodniku to raczej... Jezus Maria! To zaraz się okaże, przez to ostatnie moje wybryki nie zdam. Ale dobra, nie wiem, zostawmy tu na chwilę auto. Raczej się tu nic nie powinno stać. No i czekajmy, czekajmy. Jest! Zaliczyłem! Tak jest! Mamy prawo jazdy na samochód osobowy. No brawo, brawo dla mnie! Słuchajcie, o, cieszę się, że się udało, bo w ciężkich warunkach też samochód, no czasami, no, nie dawał rady przez ten deszcz. Było bardzo ślisko, skręcał mi czasami, no po prostu ciężko było tym samochodem opanować w ciężkich warunkach, ale się udało. Fajnie, fajnie, dzięki, że trzymaliście kciuki. Przechodzimy do menu głównego. Okej, zrobiliśmy trening, prawo jazdy, teraz zostało nam przesymulować tak naprawdę, tylko że dwa razy musimy przesymulować, a potem przejść do kolejnego dnia, więc jeszcze raz symulujemy. Okej, no i tak dla pewności zobaczmy sobie te powołania. No jest, Kuopio, tutaj Puchar Świata ma teraz TCS, mamy w Kuopio, więc no cóż, przechodzimy do dnia, w którym jest konkurs i widzimy się na skoczni. Trzymajcie kciuki. Przypomnę tylko, jak wygląda klasyfikacja generalna Pucharu Kontynentalnego. My na szóstym miejscu, tutaj Tomasz Pilch na siódmym, Andrzej Steka na ósmym, trzech Polaków w dziesiątce. Fajnie, fajnie, jestem najlepszym z Polaków w ogóle, to jest niesamowite. Więc ładuje się skocznia, no i zaczynamy, tam Rosjanin zaczął skakanie, tutaj dużo, dużo skoków poniżej 100 metra, mam nadzieję, że na mnie to nie trafi, no i no cóż, nocny konkurs, tutaj jakaś gwiazdka tam chyba świeciła na niebie, tak mi się wydaje. Jakub Wojtala, uwaga!
No, nie będzie 100 metrów, będzie za punkt konstrukcyjny, piąte miejsce, kończymy na miejscu szóstym, znowu najlepszy z Polaków. Fajnie, forma idzie do góry. Mam nadzieję, że w tym odcinku skoki będą na równym poziomie, więc teraz co? Druga seria. Druga seria konkursowa, bo no zdarzało się nieraz, że po prostu była sinusoida w tych moich skokach. Teraz raczej nie będzie, zobaczcie, jak będzie daleko. Oj, oj, błąd, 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 błąd. Chyba przed rozmiarem skoczni, przed punktem konstrukcyjnym, w sensie, no tak, generalnie w drugiej serii słabsze odległości. Szkoda tego drugiego skoku, ale jest piąte miejsce i trzeba się z tego cieszyć. Znowu najlepszy z Polaków Aleksander Zniszczoł, tu jeszcze Paweł Wąsek, Andrzej Stękała, fajnie, naprawdę fajnie. No i na piąte miejsce wskakuje w klasyfikacji generalnej Pucharu Kontynentalnego. Tutaj Norweg Thomas Assen Markeng niszczy system generalnie. Wczytywanie skoczni Kuopio, drugi konkurs w Kuopio. Też trzymajcie kciuki. Generalnie zawsze możecie trzymać kciuki, bo to się przydaje, naprawdę się przydaje. I możecie też zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę pod tym filmem, zaobserwować mnie na Instagramie albo coś, nie wiem. I zobaczmy teraz. No, jest okej skok. Tym razem ósme miejsce, na dziewiątym kończymy. No, Adam Licznik teraz najlepszy z Polaków. Dwóch Japończyków na dwóch pierwszych miejscach, no to się porobiło nieźle. I drugi skok drugiego konkursu, 123 metry, ale prowadzić, czyli dalej, dalej muszę skoczyć. Dobre warunki, podobno jak w pierwszym... Oj, chyba... Oj, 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 oj. Ale zepsułem skok! Ale zepsułem skok! Zobaczcie, kto na dwóch pierwszych miejscach. Polacy! Polacy, szkoda, że ja zepsułem skok, no niestety. 20 miejsca i... Na piątym miejscu ex aequo z Aleksandrem Zniszczołem jestem tutaj ani razu, zobaczcie, znowu taka sama sytuacja, ani razu, jedyny z dziesiątki nie stałem nawet dalej na podium, co oznacza, że ta forma jest ustabilizowana, ale to nie jest jeszcze ten szczyt możliwości mój, bo na podium myślę, że stać mnie, żeby stanąć na podium w Pucharze Kontynentalnym. Już stawałem w Pucharze Kontynentalnym letnim, więc no cóż. Trzeba iść dalej, przechodzimy do menu głównego. Teraz mi się przypomniało, że ja wam nie powiedziałem, że Mistrzostwa Polski zimowe zostały przeniesione na 26 lutego, czyli 2 miesiące później. Generalnie chodzi o to, żeby skoczkowie z Pucharu Świata się przygotowali na turniej Czterech Skoczni, dlatego właśnie tutaj w Mistrzostwa Polski przeniesiono na luty, żeby już tak, no powiedzmy miesiąc przed końcem sezonu zrobić, ale żeby dalej skoczkowie byli w formie, ale też żeby już nie myśleli o wakacjach, więc zrobili tak po prostu miesiąc, powiedzmy tak około miesiąc, bo no tak, miesiąc przed zakończeniem tutaj Pucharu Świata. Puchar Kontynentalny się kończy w ten sam dzień, tak? W ten sam dzień? No nie, dzień wcześniej, a FIS Cup się kończy tydzień wcześniej. No i właśnie, no i tutaj mamy Puchar Kontynentalny Ruka, zostajemy w Finlandii, powołania dla Kusama, więc to byłoby głupotą, żeby inny skład zabrać po prostu. Ten skład, co skakał, zostaje w Finlandii, my sobie zróbmy trening.
Jedna gwiazdka nam się dodała, ale nie będziemy robić jednej gwiazdki, bez przesady. Skoro skaczemy na... O, tutaj mamy błąd, HS nie 40, tylko HS 140 powinno być. Ale weźmiemy sobie ten trzeci trening, bo to jest największa skocznia dostępna tutaj, a skaczemy na, przypominam, na Ruce, która ma 142 metry wielkości. Wielkość to jest 142 metry, więc bierzemy trzeci trening. Teoretycznie bezwietrzne warunki. Z belki 15 mamy skoczyć 120 metrów. Teoretycznie bezwietrzne, bo ten wiatr wieje w plecy nagle. No cóż, co ja poradzę, że tak jest. Nie jest złe wybicie. No i 120 metrów. Czy było 120 metrów? Bo to jest pytanie. Było 126,5, bardzo ładnie. Okej, symulujemy dalej sobie, oczywiście. Jeszcze raz przechodzimy do dnia konkursowego, tak jakby, no i czekają nas kolejne konkursy w Finlandii. Pierwszy konkurs w Lahti super. Pierwszy skok w drugim konkursie w Lahti też super. No niestety ten skok ostatni popsuł. 20 miejsce zajęliśmy w drugim konkursie, ale teraz Kuusamo to jest już większa skocznia, więc trzeba tutaj techniką się wykazać. I zobaczcie, ładnie leci. No i całkiem przyzwoity skok. Miejsce siódme, nie jest źle, kończymy na ósmym. Znowu jestem najlepszym z Polaków. No i drugi skok. Ósme miejsce, znowu w dziesiątce, kurde, kończę tę pierwszą serię. Oby było tak po drugiej serii. No i okej, no i okej, no i okej, ładnie lecę, ładnie lecę. No i to jest fantastyczne, ale powiało pod narty, ulala, drugie miejsce. Ależ mi tam powiało pod narty, nota powyżej 300 punktów, fantastycznie. Zobaczmy klasyfikację generalną. Na drugie miejsce wskakuje, zobaczcie. Zobaczcie. Ale jestem zadowolony z tego, co się wydarzyło. Jest, mamy pierwsze podium w Pucharze Kontynentalnym. Super, naprawdę się z tego cieszę. No i drugi konkurs na Kuusamo, na Ruce, jak kto woli. Ależ tam powiało pod narty, ja czułem te noszenie. No i znowu są dobre warunki. Belka niska, belka czwarta. I trzeba tylko wykorzystać wiatr pod narty. A i teraz słabe wybicie niestety. Oj, oj, oj. Dostałem się? Thomas Assenmarken odpada. No fatalny to był skok mój, fatalny. To, że jestem w drugiej serii, to jest zasługa jakiegoś niewiarygodnego szczęścia. Zaczynam drugą serię, bo oczywiście byłem najsłabszy, ale co się wydarzyło z Norwegiem? Thomas Assenmarken odpadł. Przecież ja już sądziłem, że zajmę 31 miejsce. Oj, tutaj duże błędy, duże błędy w tym drugim konkursie niestety. No ten drugi skok 4 metry dłuższy, o wiele lepszy, no ale 16 miejsce i tak podskoczyłem 14 miejsc do góry, więc dla mnie to jest hit. Ale dobra, jestem w drugiej serii, więc nie wypadłem w tym odcinku. Punktowałem w każdym konkursie, cieszę się z tego. Wow, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym live'em, pod tym odcinkiem.
Live'em też możecie, jakimś będzie w przyszłości live, więc możecie wbić, zostawić łapkę w górę, ale generalnie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jak wam się film spodobał, subskrypcja na moim kanale, jeżeli chcecie być na bieżąco i generalnie fajnie, jakbyście zasubskrybowali kanał, niedługo 50 tysięcy subskrypcji, no miałem plany co do tego, ale nieważne. No i co? No i to chyba tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie raz za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!